Elo, elo! Wit- witam was. Dzisiaj gramy sobie w StoneHearth. Za- od razu zaczynamy nową grę. Spró- spróbuję zrobić z tego pełną wersję. Ter- ściszymy. Teraz musimy wybrać sobie ludzików, jakich będziemy mieli. Na razie zaczniemy z, wios- z wioskami. Teraz musimy wybrać biom. Ja jeszcze na pustkowym nie grałem, więc na razie zacznę znowu na zielonym biomie. A będziemy grali na normalu. Nie na sandboxie. No i teraz musimy sobie wybrać ludzi. To teraz tutaj macie sklepik z, z rzeczami, jakie byście chcieli na początek. Polecam zawsze brać to pierwszy Trapper Knife, jak sobie ktoś kupi grę. I teraz ja z tych ludzi akurat nie chcę mieć, tylko spróbujmy wylosować kilka szóstek. Dobra, co tu są za ludzie? Jeszcze raz zarolujemy. Dobra, już niech będą nam tacy. Dobra, idziemy. Teraz musimy wybrać sobie biom. O tym, co tutaj będzie za chwilę, tutaj na boku, to za chwilę powiem. Otóż jak widzicie, musimy teraz sobie wybrać miejsce. Tutaj, yy, na tej wysokości, na tej linii, gdzie pokazuję myszką, są drzewa. Później tutaj są, yy, jak to się mówi, przyjazne zwierzaki. I tutaj na samym dole tego wszystkiego są surowce. No i wybierzmy teraz takie idealne miejsce jakby, gdzie będzie dużo surowców i dużo drzew. Dobra, zrolujmy mapę, bo zobaczymy, czy będzie lepsze biomy. Tutaj jest kompas. Wyszukajmy dobre miejsce. Dobra, tutaj będzie dobrze. Jedziemy. Trochę ciemno tutaj jest u was. Dobra, trudno. Otóż zaczniemy od razu od budowy. Ja postaram się z tego zrobić długą serię, bo lubię tą grę.
Dobra, teraz musimy sobie wybrać biom. Wybierzemy jakiś tutaj. Po pierwsze trzeba znaleźć jagódki. O dobra. Dobra, tutaj zaczynamy, bo są jagódki, jest wszystko. A dobra, nie będę zmieniał nazwy, niech już będzie tak. Dobra, jedziemy do naszych ludzików. Ty. I teraz tutaj są prace. Przybliżę wam. Tutaj mamy pracę. Ja mu wybiorę pracę na razie twórczego carpentera. Taka praca dla niego będzie na razie najlepsza. Od razu niech sobie wykraftuje swój stołek. Tutaj mamy crafting carpentera. Później będą inne craftingi do innych ludzi. Teraz tak. Wyjaśnić wam trochę. Tu jest w ogóle info o naszej yy, bazie. Tutaj mamy inwentory, co mamy w naszej wiosce i ogółem. Zaczekajcie, zatrzymam grę. Tu jest jakiś dziennik. Z tego nie korzystam. Tutaj mamy spis ludzi. Yy, tutaj mamy chyba grupy. Mniejsza z tym. I tutaj jak nadusimy na ludzi, możemy im dać jakąś pracę na tym. Teraz tak, tutaj mamy strefy, jedzenie, yy, farmy do tego, yy, jak to się mówi, polowania i do pasania owiec albo czegoś takiego, jakichś takich zwierząt. Tutaj mamy budowle własne. Yy, tutaj jeszcze mamy drabiny, meble i bu- na budynki własne. Tutaj mamy pracę, jakie mamy już. I tutaj mamy tak, tarczę. Poka- pokażę wam. Jak coś nas atakuje, to że wszyscy się tutaj rzucą tutaj na razie. A że nie mamy jeszcze rycerzy, to się wszyscy będą rzucali na nich. Później tutaj jest flaga. Yy, a te flagi to później zobaczycie. Tutaj mamy na komunikaty. Yy, tutaj jakbyście widzieli, no to tutaj mamy, żeby ściąć góry. X-ray, tutaj mamy yy, budynki. Wiecie, żeby sobie na przykład się dostać do domku, to żeby jakoś tam nie cackać z tym. Yy, tutaj możemy play znowu i tutaj możemy na przyspieszonym. My będziemy grali na przyspieszonym tempie. Później tutaj jest licznik dnia. Ile yy, te żółte kreski symbolizują, ile jeszcze dnia jest. Tutaj jest jakiś komunikat, ale to za chwilę. I dobra, przechodzimy do grania, bo trochę zeszło odcinka na powiedzenie. Dobra. A, dobra. Lecimy z tym.
Tu damy im, żeby ścięli drewna. A, no tak, jeszcze narzędzia. Tutaj mamy, żeby w ogóle coś ścinali tyle. Tutaj mamy, żeby kopali. cztery na cztery. Tutaj mamy, żebyśmy sami mu wyznacz- im wyznaczali. Tutaj mamy coś do chyba oznaczania. Nie, chyba nie. Y, tutaj mamy na okupy. Tutaj nie mamy, nic nam nie wyleciało. Więc na razie to nie. A tutaj to po prostu, żeby skończyli wszystkie zadania. To teraz im od razu wyznaczymy strefę. Odznaczymy jedzenie. Tak, i teraz tak. Tutaj mamy, wiecie, przybory. Pokażę wam jeszcze nawet. Tutaj mamy surowce yy, do budowania. Tutaj mamy pra- od prac chyba, jakieś narzędzia, coś takiego, jedzenie i ten, pieniądze. O, tutaj od was widać, tu. Dobra. A tutaj ma być tylko na jedzenie strefa, dobra. Ja, tutaj są jagódki, to niech od razu zbiorą sobie. Hmm, co tu jeszcze zrobić? A, od razu niech to wytną. Tu. Chyba im od razu zlecimy coś do budowy. To teraz wam od razu pokażę. Teraz tutaj będziemy za chwilę budowali schody. Tutaj wybieramy to. Niech będą białe schody. Nie wiem, czy wam nie, czy wszystko będzie wam widać, ale trudno. Najwyżej coś tam do, pododaję za chwilę. Albo od razu dodam. Żebyście później widzieli te schody. Tu będą. W komentarzu później możecie dawać pomysły, ja, co bym mógł zbudować. Na przykład młyn, coś takiego, koło, koło wodne. I oni to zaczną budować. Dobra. Już idą budować. Jedzenie mamy, wszystko mamy. Mapa nie jest jakoś duża, ale ważne, żeby była. Ja tu widzę, że mój się już leni, to trzeba mu dać co nieco do pracy. Niech się zajmą czymś. A, musi sobie... Carpenter najlepiej jak ma od razu trzeci, drugi chyba level, jak się nie mylę, albo trzeci. I, wsta- i bo wtedy macie już motyki i możecie sobie jedzenie produkować. Wow, noc się robi. Nie przemyślałam tego, że to tak szybko będzie ta noc.
Dobra, niech tworzy drzwi, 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 drzwi. Muszę sobie teraz go podekspić. Prze przez moment będziecie teraz mieli bardzo ciemno. Yy, ja pominę to yy, do momentu, kiedy już będzie... Witam was znowu po krótkim cięciu. Yy, oni tutaj już wybudowali schody do końca. No i co mieliśmy robić? A, yy, musimy mu dać robotę, do, żeby zbudował, yy, zbudował, co ja mówię, skrzynki, żeby nam wyprodukował. dwadzieścia skrzynek, niech będzie na razie. Mamy dużo drewna. Otóż to jeszcze musimy im od razu dać. Musimy się przedostać do kamienia na pewno. Albo zrobimy tutaj. Patrzcie. Teraz włączamy to slajd. Podpra- popracowałem jeszcze trochę nad grafiką. Jedziemy od razu. Teraz tu. Wziąłem teraz to narzędzie i będziemy... Wyznaczymy im teren, na którym mają sobie kopać. U mnie trochę to trwało. To cięcie. Jak widzieliście na tle, możecie... Jak, jak spodobają wam się moje filmy, możecie subskrybować. Oni sobie tutaj wykopią wszystko. Muszą, nie mogą się lenić. O właśnie, mój, mój tutaj, wiecie, Carpenter podbił sobie drugi level. Jeszcze jeden i będziemy mogli, ro- będzie mógł robić wreszcie coś, zrobi sobie wreszcie coś pożytecznego. O, o, a niech zrobi sobie doniczkę. Później się przyda. Co tam? Y, tutaj później pokażę wam te moje domki, które zaprojektowałem w tym czasie. To jest, są takie domki, nie są zbyt duże. Inspirowałem się bardziej na domkach goblinów, bo ja bym chciał mieć też taką wioskę, a nie jakąś inną. Oni tam... A, wszyscy teraz zasnęli. Hmm. I on też idzie spać. Proszę mi tu nie spać. Z pracy wstawaj. Wstawaj. Nie śpij w pracy. Wstawaj. To był taki, wiecie. To będzie taki pierwszy odcinek. Wam przez, po, przez pięć minut chyba gadałem. Oni już tam kopią. O, jagódki do zebrania. Zaczekajcie, sprawdzę czas. Dobra.
Okej, tych drzewek tu na pewno nie będzie, bo tutaj pragnę sobie coś zrobić fajnego w przyszłym czasie. Yy, te później tutaj, wiecie, za odcinkiem pousuwam te strefy dwie i po skrzynki popostawiam. Tam do tej dziury poustawiam skrzyneczki. Od razu tutaj popatrzę. Im się kończy robota. Dobra. Tu. Tu. Później poustawiam tutaj pochodnie. Yy, co ja mówię, pochodnie, lampy. To nie Minecraft przecież. Albo w sumie nawet chyba przy was poustawiam te skrzynki. Dobra, przy was poustawiam te skrzynki. Yy, tutaj. Na to. I mebelki, no właśnie. Tu, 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 tu. To na razie tyle będzie skrzynek. Tutaj będzie taki magazyn nasz. Ojeny. Tutaj drzwi będą. Musimy trochę zaczekać, bo później jak mają... Ojeny. Wychodzimy. Dobra, tutaj się u nas noc robi. Więc ja się z wami pożegnam w dzień, więc po krótkim cięciu wracamy, więc nara. Witam was znowu po krótkim cięciu. Ja tu się zająłem magazynem, ustroiłem im magazyn. W kolejnym odcinku najprawdopodobniej zacz- zaczniemy budować ten. Szybko zbudujemy faremki. Bo jak patrzę, co tam yy, już nasz tutaj, zobaczcie, Carpenter osiągnął kolejny level. I możemy im zrobić dwie motyki. Dobra, i w kolejnym odcinku to już się, to już zajmiemy się budowaniem farm. Więc na razie i tak jak mówiłem wcześniej, jeśli chcecie, to możecie mnie subskrybować. Więc do widzenia.